Szanowni Państwo, zapraszamy Państwa na jedną z najciekawszych imprez organizowanych na terenie gminy Dzierżoniów, a mianowicie na Festiwal Słoików. On do nas powraca po dwuletniej przerwie spowodowanej COVID-em, ale mamy nadzieję, że Państwo dopiszecie i odwiedzicie tą imprezę. Impreza już się odbędzie w najbliższą sobotę, 24 września od godziny 15. Oczywiście, jak to na Festiwalu Słoików, będzie dużo słoików, tak? A w tych słoikach będą zamknięte liczne przetwory, ale oprócz przetworów oczywiście będzie zamknięte serce autorek tych przetworów i to jest jakby w Festiwalu Słoików najważniejsze, tak? Że tutaj będzie można kupić rzeczy, które są niekonserwowane, zdrowe, no i z tym przysłowiowym sercem w słoiku. A oprócz słoików będzie wiele atrakcji, ale oczywiście same słoiki są atrakcyjne. Tutaj zaprezentuję dla przykładu dynię w słoiku, która ma uroczą nazwę Dyniowa Radość, czy na przykład Morelowy Uśmiech. To są produkty, które wytworzyły, akurat te, które ja trzymam, wytworzyły panie ze Stowarzyszenia Uciechów Moja Wieś, ale takich produktów będzie o wiele więcej.
Zamknięte w słoikach mamy na przykład cukinię, ale też gotowe dania, takie jak na przykład tutaj gdzieś mam leczo, czyli to już gotowy produkt do podgrzania i do zjedzenia, także serdecznie, serdecznie zapraszamy. Takich produktów będzie więcej. Mamy różne ciekawostki w słoikach, bo i oscypki, i powidła różne śliwkowe, i różnego rodzaju ogórki, które są chyba najbardziej popularnym produktem zamkniętym w słoikach. Oprócz tego mnóstwo atrakcji dla dzieci. Chcemy zaprezentować żywą zagrodę ze zwierzętami z Ostoi nad Młynówką, dmuchańce, zabawy, warkoczyki, malowanie twarzy, no i występ zespołu kapeli Smolniczanie z Leśnej. Serdecznie zapraszam.
Festiwal Słoików odbędzie się w Mościsku przed budynkiem Biblioteki Publicznej Gminy Dzierżoniów. Będzie nas widać od strony drogi, także serdecznie zapraszamy. W Festiwalu Słoików jako wystawcy wezmą udział przede wszystkim koła gospodyń wiejskich i stowarzyszenia z terenu gminy Dzierżoniów, ale oczywiście formuła jest otwarta. Osoby, które wyraziły chęć na to, żeby pokazały swoje wyroby w słoikach, również zapraszamy na ten festiwal. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że w tym roku atrakcją festiwalu będzie konkurs Drugie życie słoika. I tutaj jakby otwieramy możliwość pokazania przez przede wszystkim nasze koła gospodyń wiejskich i stowarzyszenia możliwości wykorzystania słoika już po jego jakby, nie wiem, opuszczeniu przez produkt, tak? Mamy pusty słoik i ten słoik może być drugi raz wykorzystany i tutaj ten konkurs będzie, mam nadzieję, również atrakcyjny.
Jedną z ciekawostek, które też chcemy zaprezentować, są produkty, które nasze dzieci mościszczańskie wykonały w ramach wakacyjnych zajęć w bibliotece. To są te słoiki, które się znajdują tutaj za naszymi plecami. Dzieci uczyły się, jak zakonserwować i zawekować produkty, które mieli na wakacjach. To są przede wszystkim ogórki, bo to było chyba najprościej wykonać. Także zapraszam rodziców i te dzieci, które wykonywały te produkty, do tego, żeby pochwalili się swoimi dziełami.